Jarosław Bieniuk, polski piłkarz, a także wdowiec po Annie Przybylskiej, chce zacząć układać sobie życie na nowo. Ma bardzo poważne plany. Czy uda mu się odkupić winę? W przeszłości popełnił bardzo dużo błędów. Wiele wskazuje jednak na to, że postanowił popracować nad sobą i zacząć. Jarosław Bieniuk to wdowiec po wspaniałej polskiej aktorce, Annie Przybylskiej. Wiele wskazuje na to, że przez bardzo długi czas nie udało mu się otrząsnąć z tragedii, która go spotkała. Polski piłkarz wywoływał na przestrzeni ostatnich miesięcy liczne skandale. Jarosław Bieniuk został wplątany w aferę z wykorzystywaniem seksualnym oraz odurzeniem narkotykami, zanim już pierwsza rozprawa przed Sopockim Sądem Rejonowym. Piłkarz ponadto zszokował opinię publiczną swoim zachowaniem, gdy po trzy latach związku rozstał się z Martyną Gliwińską, aspirującą architektką i celebrytką. Dodajmy, że w tym czasie Martyna była w ciąży. Na łamach mediów nieraz informowała, że Bieniuk nie interesuje się dzieckiem. Jarosław Bieniuk po narodzinach dziecka. Dalsza część artykułu pod galerią. Jarosław Bieniuk zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni po narodzinach dziecka. Jak donoszą internetowe portale, czterdziestolatek stał się czułym i troskliwym ojcem, uznał Kazimierza za swoje dziecko i towarzyszy Martynie Gliwińskiej w procesie wychowawczym. Ostatnio zabrał Kazika, Martynę oraz swoje pociechy na wakacje na Kaszubach. Martyna Gliwińska opublikowała niedawno wspólne zdjęcie z Jarosławem na Instagramie. Ta sensacja rozgrzała opinię publiczną. Jak donosi Rewia, mężczyzna chce naprawić błędy, które popełnił oraz wynagrodzić zarówno Martynie, jak i Kazikowi swoje złe zachowanie. Dziennikarze tygodnika dotarli do kolegi piłkarza. Ten przekazał im zaskakujące informacje.
Jak podaje przyjaciel Bieniuka, Jarek stara się być dobrym ojcem. Gorączkowo myśli, jak nadrobić stracony czas i wynagrodzić Martynie wszystkie przykrości. Co to oznacza dla rodziców Kazika? Jarosław Bieniuk składa intrygującą propozycję. Dzisiaj grzeje dwukropek jeden. dwa. Jarosław Bieniuk zaproponował Martynie Gliwińskiej wspólne zamieszkanie, a następnie zaręczyny i ślub. Czy parze uda się zrealizować ten plan? Czy znany piłkarz otrząsnął się już po tragedii, jaka go spotkała i będzie w stanie realizować się jako kochający mąż i ojciec? Źródło: Plotek.